Dobry wieczór, witajcie w ten wtorkowy, słoneczny dzień. Na sam początek chciałbym skierować do Was pytanie, jak się macie? Czy wszystko w porządku? Byliście może na Chwała Mu? Jeśli tak, to jakie wrażenia? Ja osobiście cieszę się bardzo, że mogłem uczestniczyć w tym uwielbieniu. Byłem w ogromnym szoku, że zgromadziło się aż tyle osób, blisko 25 tysięcy osób, które oddały Panu Bogu cześć, wielbiły Go. A już teraz czas do tego, aby wziąć swoje Pismo Święte w dłoń i rozważać Słowo Boże. A dziś Ewangelia według świętego Mateusza. Będzie to 19 rozdział, wersety od 27 do 29. Wtedy Piotr rzekł do niego: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą, cóż więc otrzymamy? Jezus zaś rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na swym tronie chwały, wy, którzy poszliście za mną, zasiądziecie również na 12 tronach, aby sądzić 12 szczepów Izraela. I każdy, kto dla mego imienia opuści dom, braci, siostry, ojca, matkę, dzieci lub pole, stokroć tyle otrzyma i życie wieczne posiądzie na własność. Wielu zaś pierwszych będzie ostatnimi, a ostatni pierwszymi. Amen. Dzisiejszą Ewangelię chciałbym tak rozłożyć troszeczkę na czynniki pierwsze. Piotr zadaje pytanie w pierwszym wersecie. Oddaliśmy Ci wszystko, opuściliśmy wszystkich możliwych nam bliskich. Cóż więc otrzymamy? Normalne ludzkie pytanie i oczywiście ja widzę się w tej roli Piotra, bo często tak zadaję pytanie do Boga. Boże, przecież ja się tyle modlę, przecież tyle zrobiłem dla Ciebie. Choć wiem, że czasem nieudolnie, ale staram się, no i cóż więc ja dostanę? Więc ja tu identyfikuję się ze świętym Piotrem idealnie i myślę, że wielu z nas ma taką sytuację, że często zadajemy to pytanie, no Panie Boże, no co ja w końcu od Ciebie dostanę? I Jezus tu odpowiada. Już teraz zapowiada swoją śmierć, swoje zmartwychwstanie, ale również swoje w niebo wstąpienie, kiedy to zasiądzie po prawicy swojego Ojca. Chciejmy pójść dalej. Jezus odpowiada. I każdy, kto dla mego imienia opuści dom, braci, siostry, ojca, matkę, dzieci lub pole, stokroć tyle otrzyma.
i życie wieczne posiądzie na własność. Jezus już teraz zapewnia im, że trafią do nieba, że będą obok Niego. Mało tego, we wcześniejszych fragmentach możemy zwrócić uwagę, że przecież Jezus wskazuje, którzy poszliście za mną, zasiądziecie również na 12 tronach, aby sądzić 12 szczepów Izraela. On im już wskazuje ich rolę. Ja, wiecie co, chciałbym odnieść się do wcześniejszych fragmentów Ewangelii Mateusza. Będzie to 10 rozdział, werset, jak dobrze pamiętam, 8. Już szukam, odnajduję. Jest. 10 rozdział Mateusza, 8 werset. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Jezus już w tym fragmencie wskazuje, jakimi darami, jakimi znakami, jakimi cudami będą właśnie apostołowie mogli dzięki Bogu czynić. Jakie znaki, jakie cuda. Czy to nie jest piękne, że kiedy fakt faktem apostołowie opuścili wszystko, swój dobytek, swoje rodziny i poszli za Jezusem, to Jezus odpowiada: ja dam wam po stokroć, ale to musi być pełne oddanie się. Dzisiejsza Ewangelia mogłaby wskazywać przecież na taką Ewangelię kapłańską, bo przecież kiedy młody mężczyzna decyduje się, aby wstąpić właśnie do seminarium i oddać życie na chwałę Pana Boga, wstąpić do seminarium, być kapłanem, no to on przecież opuszcza swoją matkę, swojego ojca, siostrę, brata, dom, pole. Ale to też, żebyśmy nie szukali takiego świadczenia, bo to świadczenie może być również w takim obrazie, że kiedy to dwoje osób idzie tą samą drogą i stwierdzają, że chcą się połączyć sakramentalnym węzłem małżeńskim, to też jest właśnie to, że opuszczają ojca, matkę, dom, pole, aby podążać w stronę Pana Boga, razem tworzyć wspólnotę. Ostatnio oglądałem fantastyczny podcast, zerknę tylko, żeby się nie pomylić. Podcast siostry Gaudi Skas ze Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, która znakomicie odpowiada na pytanie o niewysłuchanej modlitwie. Krótko, taka po prostu nie istnieje. Dlaczego? Opowiada właśnie w tym, że Pan Bóg odpowiada zawsze na trzy sposoby. Jakie? Jesteście ciekawi? Ja byłem bardzo, więc już zdradzam. Po pierwsze, Bóg odpowiada tak, od razu, dynamicznie. Dzieje się to tu i teraz, bo wie, że jesteśmy do tego gotowi.
Po drugie, Bóg może odpowiedzieć nam również tak, lecz będzie znajdowało się tam takie małe ale, które będzie stwierdzać, ale musisz jeszcze poczekać, ale jeszcze musisz uzbroić się w tą cierpliwość. I po trzecie, Bóg odpowiada takie wysublimowane nie. Ale to nie jest nie, żeby zrobić nam na złość, tylko to jest takie nie z miłością, kiedy odpowiada mi nie, kiedy nam odpowiada nie i mówi: słuchaj, mam coś dla ciebie lepszego. I kiedy apostołowie, w tym przypadku święty Piotr, opuścił przecież swoją żonę, swoją rodzinę i poszedł głosić dobrą nowinę, był apostołem, Bóg przygotował mu po stokroć więcej. Stał się naprawdę głową Kościoła. Czy to nie jest piękne? Czy w naszym życiu nie znajdujemy takich momentów, w których właśnie wołamy do Boga, już jesteśmy tak zniechęceni, tak zniesmaczeni, bo Bóg wciąż i wciąż nie odpowiada. A może to jest ten czas, żeby zastanowić się, na którą wersję Bóg nam odpowie. Czy to będzie dynamicznie, czy to będzie tak pośrednio, takie tak, ale z małym haczykiem, żeby jeszcze się uzbroić w cierpliwość, czy to będzie nie, bo ja mam dla ciebie coś znacznie lepszego. Z tą myślą chciałbym ciebie, siostro, ciebie, bracie, zostawić. Błogosławię, ściskam z Bogiem i oczywiście trwam w modlitwie za was i również proszę o tą modlitwę za mnie.